Szanowni Państwo, troszeczkę odpoczynku. Mamy godzinę za piętnaście piętnasta. Za chwilę o godzinie piętnastej trzydzieści rozpoczną się zawody konne. Tamten samochód, co jeździ po Pielaty, woził pełno ludzi po placu. Dlaczego? Aby woził zawodników, aby zawodnicy zobaczyli, gdzie będą jeździć. Wyznaczony teren dla koni. Oczywiście nie zabraknie tutaj, proszę Państwa, przez przeszkodę, tutaj przez ten strumyk, proszę Państwa, tutaj na zakręcie, tutaj naprawdę trzeba uważać, bo to jest bardzo niebezpiecznie. Zresztą zobaczycie Państwo sami, jak to będzie wyglądało. Każdy, każdy zawodnik ma wyznaczony teren, gdzie ma się poruszać. Jak będą zawody, nie poruszamy się bliżej koni, trasy, bo to jest naprawdę bardzo niebezpieczne, dlatego będziemy to robić ostrożnie, relacjonować, no i fotografować parę zdjęć i widzimy się w Kowalowych. Także proszę Państwa, jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę, wytrzymajcie, wytrzymajcie. Ja też czekam, czekam, czekam cały czas, nie mogę się doczekać. Troszeczkę ze strażakami posiedziałem, pogadałem. Także, także żeby czas szybko zleciał, także czekam już za momencik, już widać, już się coś dzieje, już się za chwilę, już się ludzie schodzą, już yy, zaraz się wszystko zacznie, także będziecie Państwo, to się naprawdę będzie działo, będzie ostra jazda, bez trzymanki, także kibicujemy najlepszym.